Cześć, miło, że odwiedzasz nasz kanał. Ja mam na imię Emil i wraz z moją żoną Michaliną zajmujemy się fotografią ślubną, okolicznościową, rodzinną oraz portretową i działamy pod marką Kulturalny Flesz. Jeśli szukasz porad na temat wyboru idealnego fotografa oraz tego, jak przygotować się do sesji zdjęciowej, to jest to miejsce dla Ciebie. Będziemy dzielić się swoimi doświadczeniami oraz wskazówkami, które pozwolą Ci podjąć świadomą decyzję dotyczącą wyboru fotografa na stworzenie przepięknych zdjęć, które będą trwałymi wspomnieniami. Dodatkowo na naszym kanale znajdziecie również wiele porad dotyczących robienia zdjęć, które będą przydatne zarówno dla osób rozpoczynających swoją przygodę z robieniem zdjęć, jak i zaawansowanych fotografów. Będziemy omawiać różne triki i techniki, które pozwolą Ci uzyskać piękne i profesjonalnie wyglądające zdjęcia. Znajdziesz tutaj również treści dotyczące organizacji wesela, umów z podwykonawcami oraz informacji o tym, jak nie osiwieć przy organizacji tak ważnego dnia. Zatem zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału.